Takie długie, pięć godzin. I zobaczcie, gdzie jestem. Jestem tutaj na dziewiętnastym piętrze. Tu jest ten taki wielki nasz wieżowiec po prawej stronie, widzicie? Tam, widzicie go tam. Ja jestem na dziewiętnastym piętrze. Zobaczcie, Filadelfię trochę tylko. Trochę miast, urząd miasta po lewej. Tutaj budynki, tu jest też teatr jest. Przepraszam, mi się odbija. I zobaczcie, jak wygląda z dziewiętnastego piętra Filadelfia. Zobaczcie. No będę tutaj gdzieś do trzeciej może. I później zrobię, zrobię podcast na YouTubie. Przepraszam, to zapraszam.